Witam, witam. Jeszcze raz ponownie, bo coś zapomniałem wam przekazać zresztą. Czekam na widzów. Zapraszam, zapraszam, bo mam jeszcze jedną informację przed chwilą. Zapomniałem to powiedzieć wcześniej, dlatego jeszcze raz informuję was o jednym. Tylko czekam na widzów. Bo ja zapomniałem, jak nagrywałem audio, to zapomniałem wam przekazać. Teraz mi się przypomniało. Czekam, czekam. Czekam, czekam, czekam. Niecierpliwie. No dobra, to już informuję was, bo jak ktoś wejdzie, to wejdzie, jak kto nie wejdzie, to jego proszkę nie moja. Moja informacja jest tego, że w pracy będę trochę robił pozdrowienia wam audio, ale te pozdrowienia będą tylko na postach wypuszczane po prostu. W tym sensie, że nie będę was szukać i wysyłać wam na pri, na postach będę robił wam, wystawiał wam na postach pozdrowienia audio. To jest taka mała informacja do tej tamtej sprawy, której ja przed chwilą wam poinformowałem. Sorry, że drugi raz, ale ja wleciał mi z głowy z tą informacją. Tak jak mówię, w pracy będę po trochu mógł robić wam pozdrowienia audio po złotówce. Tam jest wszystko na pri opisane tego. Dwa, na postach będę te pozdrowienia wystawiała, wy będziecie szukać, bo ja nie będę miał czasu, żeby wam szukać. Do tego zacząć. I dwa, na fejsie będę robić tylko audio, a na streamie wideo. To troszkę będzie zamianka. Musicie się doczekać do soboty na streama.
Dopiero się ukaże. To jest taka wasza, jak to powiedzieć, wasze sprawdzenie, czy wy wytrzymacie, czy nie. No dobra, kończę, tak jak mówię. Pozdrowienie audio po złotówce, na pri dostajecie wszystko. Wystawiam to na postach, a wy szukacie, tylko ja tam podpiszę dla kogo, od kogo, żebyście długo nie szukali w sprawie pozdrowień. No i możecie sobie zamawiać. Ja po trochu będę tam w pracy sobie wam ogarniał, żeby mi się nie nazbierało znowu tych pozdrowień zaległych. No, zrobiłem, ale czekam na zaakceptowania w ogóle od strony patrona. No dobra, informacja jest przekazana. Trzymajcie się, może już zamawiać, ja będę robił wam pozdrowienie audio po złotówce. I tak jest, nie jest tak drogo, bo ja mogę wam 5 zł za audio, pozdrowienia czy freestyle, ale wolę wam po złotówce dać puścić, żebyście byli zadowoleni, że to nie jest drogo. No dobra, trzymajcie się, bęc.